Dziś w odcinku nowy Bentley, nowe B M W M pięć, czy fotoradary mogą Cię wziąć na celownik z tyłu i Chat G P T w aucie. I wiele więcej w tym odcinku Motonewsów. Zapraszam do oglądania. Bentley Continental G T Speed dwa tysiące dwudziesty piąty, legenda w nowej odsłonie. Koniec ery W dwanaście, czas na hybrydową moc. Bentley sięga po elektryfikację i prezentuje Continental G T Speed z oszałamiającą mocą siedemset siedemdziesiąt jeden koni i prędkością maksymalną dwieście osiem mil na godzinę. Legendarny silnik W dwanaście odchodzi do przeszłości, ustępując miejsca hybrydowemu V osiem. Sercem nowego Speeda jest hybrydowy układ napędowy, znany z innych luksusowych modeli koncernu Volkswagen, takich jak Porsche Panamera, Cayenne Turbo i Lamborghini Urus S E. Silnik elektryczny zapewnia płynne przyspieszenie i uzupełnia moment obrotowy przy niskich obrotach silnika. Może również napędzać samochód samodzielnie do prędkości osiemdziesięciu siedmiu mil na godzinę, oferując zasięg pięćdziesięciu mil według europejskiego testu W L T P. Continental G T Speed błyskawicznie przyspiesza od zera do sześćdziesięciu mil na godzinę w zaledwie trzy przecinek jeden sekundy, a jego prędkość maksymalna to imponujące dwieście osiem mil na godzinę. Continental G T dwa tysiące dwadzieścia pięć zyskał nowe, pojedyncze reflektory inspirowane modelami Bacalar i Batur, co stanowi zerwanie z charakterystyczną dla niego od dwa tysiące trzeciego roku stylistyką z podwójnych świateł. Z tyłu pojawiły się bardziej skomplikowane lampy, wnętrze to kwintesencja luksusu znana z klasycznych modeli G T. Nowe amortyzatory z podwójnymi zaworami i dwukomorowe sprężyny powietrzne zapewniają komfortową jazdę i lepsze prowadzenie. Rozkład masy czterdzieści dziewięć do pięćdziesięciu jeden przód-tył z baterią umieszczoną z tyłu dodatkowo poprawia dynamikę. Model Speed standardowo wyposażony jest w tylnią oś skrętną i aktywne stabilizatory. Dla tych, którzy preferują jazdę z otwartym dachem, dostępny jest Continental G T C Speed, choć jego prędkość maksymalna wynosi sto siedemdziesiąt siedem mil na godzinę, to i tak imponuje przyspieszeniem od zera do sześćdziesięciu mil w trzy przecinek dwie sekundy. Nowe modele G T i G T C Speed będą produkowane w fabryce w Crewe i trafią do klientów w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Z żalem żegnam silnik W dwanaście, choć ten ma imponujące wyniki. Legenda powraca, ale tym razem z elektryczną wtyczką. Nowe B M W M pięć to nie tylko najmocniejszy model w historii tej serii, ale również najcięższy. Waży imponujące dwie i pół tony, co oznacza, że stał się mięczakiem w garniturze. Pod maską kryje się potężny układ napędowy, cztery przecinek cztery litrowy silnik V osiem z podwójnym turbodoładowaniem i silnik elektryczny. Ta kombinacja generuje imponujące siedemset siedemnaście koni i tysiąc niutonometrów, co pozwala na przyspieszenie od zera do stu w zaledwie trzy przecinek cztery sekundy. Prędkość maksymalna to dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a z pakietem M Drivers Package wzrasta do trzystu pięciu kilometrów na godzinę. Dzięki napędowi hybrydowemu plug-in możesz cieszyć się cichą, bezemisyjną jazdą na dystansie czterdziestu kilometrów. Idealne rozwiązanie do jazdy do pracy lub wieczorne spacery po mieście. Ale gdy najdzie Ci ochota na zabawę, naciskasz mocniej pedał gazu, a M pięć od razu odpali silnik spalinowy. Oferuje trzy standardowe tryby jazdy, do tego dochodzą opcjonalne Dynamic i Dynamic Plus, które optymalizują układ napędowy i chłodzenie pod kątem jazdy na torze. Dynamic pozwala nawet przełączyć napęd na cztery koła X-Drive lub na tylnie, co zapewnia jeszcze więcej frajdy z jazdy. Układ jezdny M pięć został dopracowany w każdym szczególe. Pięciowahaczowy most tylni, sztywny most przedni i adaptacyjne zawieszenie M zapewniają precyzyjne prowadzenie i niezrównany komfort. Za zatrzymanie odpowiadają sześciotłoczkowe zaciski hamulcowe z przodu i jednotłoczkowe z tyłu. Opcjonalnie dostępne są hamulce węglowo-ceramiczne M, zapewniające jeszcze lepsze osiągi. Kokpit M pięć to kwintesencja luksusu i technologii. System operacyjny B M W osiem i pół z wyświetlaczami specyficznymi dla M, wyświetlacz head-up i opcja strumieniowania wideo lub grania w gry. To tylko niektóre z jego cech. Cena nowego B M W M pięć zaczyna się od siedmiuset tysięcy złotych, co też robi wrażenie. Co uważacie o tym, czy jest adekwatna? Napiszcie w komentarzu. Dostawy rozpoczną się jeszcze w tym roku. Czy fotoradary mogą Cię wziąć na celownik z tyłu? Pędząc polskimi drogami nie trudno natknąć się na stojącego na straży bezpieczeństwa cichego pogromcę piratów drogowych, czyli fotoradaru. Te urządzenia błyskawicznie wyłapują łamiących przepisy i utrwalają ich wybryki na zdjęciach, które później owocują mandatem.
Najnowocześniejszym łowcą na polskich drogach jest Trafistar S R trzysta dziewięćdziesiąt, który potrafi monitorować aż sześć pasów ruchów jednocześnie i wykrywać między innymi przejazdy na czerwonym świetle. Urządzenie to ma też w zanadrzu funkcję analizy, która sprawdza, czy kierowca rozmawia przez telefon komórkowy lub jedzie bez pasów bezpieczeństwa. Czy fotoradar może zrobić zdjęcie od tyłu? Samo pytanie budzi dreszczyk emocji u piratów drogowych. Z dostępnych w sieci informacji wynika, że w Polsce istnieje wiele fotoradarów zdolnych do robienia zdjęć od tyłu, jednakże jak donoszą osoby, które sprawdziły to u źródła, funkcja ta póki co nie jest aktywna. Wyjątkiem są dwa urządzenia pilotażowe w Warszawie. W niedalekiej przyszłości funkcja fotografowania z tyłu ma zostać uruchomiona w kolejnych fotoradarach. Zamiast więc kusić los i sprawdzić, czy mnie złapią, lepiej po prostu dostosować prędkość do limitu. Elektryczna rakieta. Nyobolt E V Prototype, ładowanie w sześć minut, zasięg dwieście pięćdziesiąt kilometrów i waga mniejsza niż Lotus Evora. Pamiętasz deklarację brytyjskiego startupu Nyobolt z zeszłego roku? Zapowiedzieli oni mały elektryczny pojazd ładujący się w zaledwie sześć minut. Prototyp właśnie wyjechał na drogi. Nyobolt E V Prototype to nie tylko błyskawiczne ładowanie. Przy wadze zaledwie tysiąca dwustu pięćdziesięciu kilogramów i zasięgu dwustu pięćdziesięciu kilometrów według W L T P ten maluch jest prawdziwym demonem prędkości. Firma twierdzi, że osiągnęła czas ładowania od dziesięciu procent do osiemdziesięciu procent w cztery minuty i trzydzieści siedem sekund, co oznacza dwukrotnie krótszy czas niż w najszybszych seryjnie produkowanych E V. Sekret tkwi w nowej technologii akumulatorów opracowanej przez Nyobolt. Testy obejmujące ponad czterysta pełnych cykli szybszego ładowania, co odpowiada miliona kilometrów, wykazały, że bateria nadal zachowuje ponad osiemdziesiąt procent pojemności. To oznacza, że nie potrzeba dużego, ciężkiego akumulatora, aby uzyskać imponujące osiągi. Choć Nyobolt nie ujawnił mocy prototypu ani planów produkcyjnych, już teraz wzbudza zainteresowanie producentów samochodów. Firma chce wykorzystać ten model jako demonstrator technologii baterii i zapowiada, że w ciągu roku może uruchomić małoseryjną produkcję pakietów akumulatorowych. Uwaga B M W! Elektryczne auta wcale nie muszą być ciężkie. Masz ochotę na pogawędkę ze swoim samochodem? Już wkrótce to możliwe. Audi ogłosiło właśnie integrację czata G P T w swoich modelach, co oznacza, że będziesz mógł prowadzić naturalne rozmowy ze swoim pojazdem i uzyskiwać odpowiedzi na pytania.
Chat G P T, znany model językowy, zostanie dodany do obecnych i przyszłych modeli Audi, a także do starszych pojazdów wyprodukowanych od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, o ile posiadają modułowy system informacyjno-rozrywkowy trzeciej generacji. Dzięki temu rozwiązaniu będziesz mógł sterować funkcjami samochodu głosem, uzyskiwać informacje i prowadzić luźne rozmowy. Chociaż nie ma gwarancji, że odpowiedzi czata G P T będą zawsze precyzyjne, celem integracji jest ułatwienie interakcji z samochodem i zrozumienie naturalnego języka kierowcy. Audi stawia na komfort i wygodę, oferując swoim klientom innowacyjne rozwiązania technologiczne. Integracja czata G P T to kolejny krok w kierunku najlepszego w swojej klasie doświadczenia w kabinie pojazdu. Audi dołącza tym samym do grona takich marek jak Volkswagen, które już wcześniej wprowadziły tę technologię do swoich samochodów. Czy to koniec tradycyjnych komend głosowych? Nie do końca. Integracja czata G P T działa wspomagająco. Natywny system sterowania głosem Audi nadal będzie odpowiadać na standardowe polecenia, a czat G P T włączy się tylko wtedy, gdy asystent nie zrozumie Twojego pytania lub prośby. Możliwości wykorzystania czata G P T w samochodzie są imponujące. Oprócz sterowania funkcjami i uzyskiwania informacji, można na przykład poprosić o otworzenie ulubionej muzyki, zamówienie jedzenia, sprawdzenie pogody, a nawet opowiedzenia żartu. Jest to ciekawy sposób na wykorzystanie technologii. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to teraz jest idealny czas. Zapraszam do kolejnego odcinka także we wtorek o osiemnastej.